Anna Swoińska, Listopad. Budzisz się. Wiesz, że to listopad i można trochę pojęczeć. Ale po co? Przeciągasz się, żeby stawy trochę postrzelały. Strzelają. Spoglądasz w okno. Pomimo pełnego zachmurzenia czujesz, że u ciebie niebo niezmiennie jest błękitne. Stawiasz pierwsze kroki. Sen trzeba odgonić, żeby się narodzić. Zbliżasz się do następnego okna. Sprawdzasz. Jest. Świerk. Ten od zawsze. Trochę skulony z zimna. A dalej samotna wierzba. Klon ma jeszcze kilka liści, niedługo odlecą. Pierwszy łyk kawy dociera do palców. Płynie życie. I nagle pani w radiu mówi, czasami śmierć przychodzi 5 lat wcześniej. Czy pani mówi do mnie? Co ja robiłam 5 lat temu?